Siema, nie z tej strony Szymon 40005. W dzisiejszym odcinku chciałem was przeprosić ogólnie za to, że przez 2 tygodnie nie było żadnego filmu na moim kanale. Jest to spowodowane głównie szkołą i też ogólnie tym, że nie mam co nagrywać praktycznie. W Minecrafcie nic się ciekawego nie dzieje, jak widzicie. Klep żadnych fajnych nie ma do nagrania. No i to chyba tyle, to jest chyba główny powód, no. Jak widzicie, to jestem na serwerze Dragon Survival. Jutro jest nowa edycja, więc każdy ma GMA i teraz właściciel wysadza spawna. I ogólnie to w gildii też wysadzą. <laughs> Widzicie, jak to wszystko wygląda? Trochę laguje mi. Trochę odlecę, czekajcie. A właśnie, i taki to jest praktycznie taki odcinek informacyjny. Jak na moim kanale wbije 400 subskrypcji, to zrobię taki mały konkursik dla was. Między innymi rozdam 3 gry. Pierwszą grą będzie Wiedźmin, drugą Battlefield, czwóreczka, a trzecią grą będzie Need for Speed. A jaki to jeszcze zobaczymy. A chyba ten najnowszy. I to chyba wszystko. No to siema, postaram się jeszcze jakiś odcinek dzisiaj wrzucić lub jutro. Elo, elo.